Witam wszystkich bardzo serdecznie. Miejski Ośrodek Kultury w Pionkach zaprasza na kreatywne warsztaty. Na dzisiejszych zajęciach będziemy przygotowywać kulę śnieżną w dwóch odsłonach. Do przygotowania naszej kuli potrzebujemy kleju na gorąco, wody destylowanej bądź wody przegotowanej, sypki śnieg, szyszki, wstążki, ozdoby, pompony, drewniane ozdoby choinkowe, brokat, gliceryna, słoiki oraz klej do papieru i drewna. No to zaczynamy! Na początku zrobimy kulę śnieżną w wodzie, czyli potrzebujemy pokrywkę, do której przymocujemy nasze dekoracje. Ja w tym celu użyję sobie drewnianych takich choinek i tutaj potrzebujemy klej na gorąco, czyli nasze choinki mocujemy klejem na gorąco do pokrywki. Chwilę przytrzymujemy, żeby tutaj klej troszkę zastygł. Możemy też sobie ułatwić i na przykład od razu na pokrywkę, żeby się nie poparzyć. Pamiętajcie, jeśli używacie kleju na gorąco, poproście kogoś dorosłego o pomoc. Bierzemy teraz sobie szyszkę, wykorzystamy. I mocujemy jeszcze naszą szyszkę. Troszkę musimy przesunąć, żeby nam słoik się przymknął. I tak, o, może tak boczkiem weźmiemy. Jeszcze dla bezpieczeństwa, żeby nam się trzymało, damy troszkę więcej kleju. Teraz z drugiej stronie. Tak. Teraz naszą pokryweczkę odkładamy tak na 5-10 minut, żeby klej nam zasechł, a my przystąpimy teraz do wykonania zawartości naszego słoika, czyli bierzemy wodę destylowaną bądź wodę przegotowaną, ostudzoną i wlewamy do słoika. Najlepiej na razie tak z 3/4 naszego słoiczka. Na razie tyle. Dodajemy teraz glicerynę. Powiedzmy, że tak pół łyżeczkę, półtorej łyżeczki gliceryny. I dodajemy brokat. Ja tutaj użyję brokatu szarego, takiego srebrnego i troszkę brokatu różowego.
Wystarczy. To sobie zamieszamy. Dodam jeszcze troszkę wody. Pamiętajcie, nie lejcie wody po sam czubek, bo tu jeszcze dojdą nam nasze dekoracje. Czyli tu już jak mamy zrobione, nasze dekoracje się trzymają, czyli wkładamy pokrywkę i zakręcamy. Mocno zakręcamy. Tu jak widzicie teraz brokat idzie na górę i będzie opadał powoli w dół. Na razie ten nasz słoik pierwszy odkładamy i przystąpimy do drugiej dekoracji naszego słoika. Teraz przygotujemy drugą odsłonę naszej kuli śnieżnej. Czyli bierzemy sobie nasze pomponiki, z których stworzymy bałwanka. W tym celu potrzebujemy również kleju na gorąco. Troszkę kleju tutaj na jeden pomponik. Mocujemy drugi. I mamy już bałwanka. Dobrze. Teraz do dna naszego słoika włożymy sobie troszkę folii aluminiowej, tak ją rozgniamy. W tym celu też użyjemy właśnie kleju na gorąco, żeby nam się folia przymocowała. Mocno kleijemy. Dobrze, następnie bierzemy sobie pędzelek oraz tutaj klej do papieru i drewna. Troszkę go weźmiemy sobie tutaj na miseczkę. Wystarczy. I naszą folię, którą włożyliśmy do słoiczka, weźmiemy troszkę klejem i następnie wrzucimy troszkę suchego śniegu, żeby nam się przykleił do naszej folii. I zrobiliśmy sobie taką małą imitację górki, do której przykleimy sobie naszą choinkę drewnianą.
Do choinki damy sobie na przykład srebrną gwiazdkę na czubek. I na gwiazdkę sobie przykleić, zanim przymocowałam choinkę, ale mamy niziutki słoiczek, więc damy radę jeszcze dokleić. Następnie damy sobie na przykład szyszkę. W tym wypadku mam szyszkę białą, gdzie pędzelkiem białą farbą akrylową delikatnie końcóweczki sobie pomazałam tutaj. I na końcu damy naszego bałwanka, tylko brakuje naszemu bałwankowi jeszcze tutaj kokardki. Teraz bałwankowi naszemu zrobimy kokardkę, czyli tak jakby szaliczek. Następnie klejem na gorąco przemocowujemy go do dna naszego słoiczka. Czyli tu już środek naszego słoika mamy. Teraz wsypujemy sobie już od razu sypki śnieg. Jeśli widzimy, że jest troszkę za dużo, to możemy sobie odsypać. Dobrze, na razie zostawimy. Zakręcamy. Teraz przystępujemy do dekoracji naszego słoika. Ja sobie w tym celu użyję markera, żeby zaznaczyć, gdzie będzie tak jakby widoczek na nasz słoik. Czyli tutaj zrobimy sobie taką ramkę, powiedzmy tej wielkości, mniej więcej. I teraz będziemy sobie brać naszym klejem. Nasz słoik po prostu pomalujemy klejem, a następnie będziemy do tego kleju przymocowywać klej sypki śnieg.
Tak lepiej. Mam jeszcze troszkę kleju. Możecie kleju dać troszkę więcej, żeby nam sypki śnieg się przyczepił ładnie. A teraz bierzemy nasz śnieg i posypujemy nasz słoiczek. Jak widzicie, że gdzieś macie na przykład miejsce, gdzie nie ma kleju, to delikatnie pędzelkiem smarujemy. Następnie sypiemy śniegiem. Tak właśnie oto wyglądają nasze kule śnieżne w dwóch odsłonach. Pierwsza z wodą destylowaną i z gliceryną, gdzieś brokat nam pięknie opada na dół, a druga ze suchym śniegiem. Czyli nasze dwie kule śnieżne w dwóch odsłonach.